Początek nowego roku to dobry moment na usprawnienie swojej organizacji pracy w biurze. By jednak to zrobić, potrzebujesz narzędzia, które wesprze Cię w tym skutecznym, takim świeżym starcie, jeśli chodzi o organizację pracy. Mam dziś dla Ciebie mini audyt biura, który pozwoli Ci sprawdzić, co działało, co nie działało, gdzie tracisz czas, gdzie Twoja organizacja nie do końca działa tak, jak powinna. Ja nazywam się Ula Rowińska i jestem trenerem administracji. Wspieram poprzez społeczność Biurowe Rewolucje wszystkie osoby, które chcą metodą małych kroków usprawniać swoją pracę, uwalniać swój potencjał i rozwiązywać wyzwania, z którymi mierzą się każdego dnia. Mini audyt biura na pewno będzie przydatny osobom, które po pierwsze zaczynają za chwilę nową pracę i zastanawiają się, od czego ją zacząć. Na pewno będzie mini audyt dobry dla osób, które gdzieś utknęły w swojej organizacji, gdzieś nie wiedzą, gdzie ucieka im czas, gdzie dokumenty giną, gdzie są tak zwane wąskie gardła w codziennym procesowym życiu biura i chciałyby to sprawdzić. Mało tego, mini audyt biura będzie przydatny dla osób, które na przykład teraz wracają po urlopie macierzyńskim czy tacierzyńskim i chcą wejść w, tą, w ten nowy rozdział z taką nową energią. Mini audyt biura polega na tym, że sprawdzasz, co działa, co nie, gdzie być może bałagan w tle nie do końca wspiera Twoją pracę i gdzie masz po prostu wąskie gardła, czyli gdzie ucieka Ci czas, gdzie są wąskie elementy procesu, które nie wspierają Twojej codziennej pracy. Z mini audytem biura zyskujesz tako, takie poczucie, że masz wszystko pod kontrolą, że wiesz, który proces wymaga poświęcenia przez Ciebie więcej czasu, które zadania pewnie zajmują więcej Twojej przestrzeni niż inne i pozwala Ci przede wszystkim zapanować nad tymi wszystkimi aspektami, które w codziennym życiu biura się dzieją i mają także wpływ i przełożenie na inne osoby, czyli na Twój zespół, a nawet i Twojego szefa. No dobrze, to jak możesz wykonać mini audyt biura? Jest to bardzo proste. Zaglądam do swoich notatek, bo zawsze mam checklistę do mini audytu biura po to, żeby sprawdzić i dokładnie nie pominąć żadnego etapu. Jeśli interesuje Cię taka lista, to zapraszam Cię na blog w w w kropka biurowe rewolucje kropka p l. Tam znajdziesz checklistę do pobrania i zapisania się po inne ciekawe materiały i wskazówki.
Zatem mini audyt biura, kiedy przychodzisz do nowej pracy, wracasz po dłuższym nieobecności albo chcesz sprawdzić, co działa, co nie, to przede wszystkim zacznij od sprawdzenia umów, czyli takich twardych dokumentów, które masz. Czy te dokumenty są zorganizowane? Czy te dokumenty są uporządkowane? Czy wszystko jest na swoim miejscu i nie tracisz tego wielkiego, tej wielkiej ilości czasu na to, żeby je poszukiwać? Kilka lat temu przeprowadzono badania, że właśnie najbardziej wąskim gardłem w biurach jest poszukiwanie, ciągłe poszukiwanie dokumentów przez e, pracownika. Teraz pracujemy w części zdalnej, niektórzy e, pracują w systemach hybrydowych. Może to jest zdecydowanie dobry moment na to, żeby właśnie zdigitalizować, czyli zrobić i stworzyć archiwum. Zatem w kontekście sprawdzenia dokumentów firmowych warto sprawdzić umowy, jak obsługiwana jest korespondencja przychodząca i wychodząca, jak, e, przepływ, jaki jest przepływ dokumentów księgowych, zwłaszcza jeśli w Twoim, w Twojej firmie czy w Twoim biurze księgowość jest na zewnątrz i jest ten proces wysyłki dokumentów, przygotowania, skanowania i tak dalej, i tak dalej. Warto w pierwszym kroku sprawdzić wszystkie dokumenty. W kolejnym kroku warto sprawdzić, sprawdzić, jak ja to mówię, zaplecze, czyli wszystkie zasoby, jakie posiadamy w biurze. Czy teraz mamy zorganizowany ten przepływ dostaw, jak on wygląda, jakie są sprzęty w biurze, jakie sprzęty mają teraz pracownicy na home office i firma dostarcza im tam tonery do drukarek, monitory, kable, przełączki i tysiące innych rzeczy. Warto zaudytować sprzęty, mieć swoje listy i wiedzieć, jakie jest zapotrzebowanie i mieć listę dostawców. A skoro mowa o dostawcach, to trzecią rzeczą w mini-audycie jest zabezpieczenie tego łańcucha dostaw. Zwłaszcza dziś, kiedy żyjemy w pandemicznym świecie i nie wiemy, co będzie dziś, co będzie jutro, tym bardziej warto to zabezpieczyć i myślę, że to jest dobry moment na postawienie em, kropki, e, postawienie na dostawców e, lokalnych. Zatem sporządź listę, e, sporządź listę z numerami, telefonami, wszystkimi danymi kontaktowymi, sporządź na podstawie umów, które już wcześniej sprawdzałaś, e, czy sprawdzałeś, e, sprawdź, em, jakie są wynagrodzenia, jakie są ceny, zasady dostaw i miej to najlepiej w jednym zbiorczym zestawieniu. Następnie warto, żebyś sprawdziła swoją listę zadań. Hmm. Najczęściej słyszę, że nie mam listy zadań, bo nie mam zakresu obowiązków. O, to już inny temat, na inny film. Polecam Ci zajrzeć na blog, tam jest też artykuł o tym, dlaczego potrzebujesz mieć zakres obowiązków. Natomiast istotne jest, byś wiedziała, jakie zadania zajmują Ci więcej czasu, jakie zadania nie i w których tych zadaniach występują wąskie gardła, czyli momenty, w którym tracisz czas i coś nie działa, bo ktoś Ci czegoś nie dostarczył, czy ktoś z zewnątrz ma na to wpływ, czy Ty masz wyzwania z koncentracją, czy z jeszcze innych jakichś powodów. Sprawdź i sporządź taką listę, bo to ułatwi Ci potem w zarządzaniu sobą poprzez dopasowanie rozwiązań do tych wąskich gardeł.
I to, co warto zrobić także w mini audycie, sprawdzić, jak funkcjonuje teraz firma, jakie są osoby w działach, w poszczególnych działach, z kim się warto kontaktować i kto za co odpowiada. Do audytu dołożyłabym także listę to do, czyli co tak naprawdę potrzebujesz e, zrobić po tym audycie, czyli gdzie wyłapałaś pewne błędy, gdzie wyłapałaś rzeczy do poprawienia, które rzeczy już na tyle działają, że możesz je odłożyć na półkę i powiedzieć: zrobione, wszystko gra, wiem gdzie co jest. Rozplanuj także w czasie, to już jest końcowy etap mini audytu, rozplanuj także w czasie, co chcesz z tym zrobić, w jakich odstępach czasowych zajmiesz się poszczególnym elementem. Zrób taką listę, analizując wyniki tego audytu. To na pewno spowoduje, że będziesz wiedziała, gdzie co jest w biurze, będziesz wiedziała, jak teraz wyglądają zasady pracy, będziesz wiedziała, z czym co się je, będziesz wiedziała, jakie rzeczy musisz na najbliższy kwartał, bo myślę, że dobrze jest to rozłożyć w czasie, którymi rzeczami warto się zaopiekować, którymi rzeczami w jakiej kolejności warto się zająć, żeby usprawnić Twoją pracę, mieć dobrą organizację i po prostu mieć dobrą współpracę w firmie, w biurze, w organizacji. Trzymam kciuki za Twój mini audyt. Gdybyś miała, miał jakiekolwiek pytania, pamiętaj, zostaw w komentarzu pod tą wskazówką, a ja na pewno do niej się odniosę. Do zobaczenia na Biurowych Rewolucjach i trzymam kciuki za Twój mini audyt i podnoszenie efektywności w organizacji pracy w biurze. Trzymaj się i do zobaczenia. Pa!